Jesteśmy tutaj właśnie też u następnego małego hodowcy, który, jak tu widzicie koledzy, ma tylko około dziesięciu samców, wdowców, bardzo dobrze lotuje i ma bardzo dobre gołębie. No ale to może później reportaż rozwiniemy, bo jesteśmy tutaj po raz pierwszy i no nie będziemy się tutaj peszyli tutaj pana. Także naprawdę gołębie ma bardzo ładne i bardzo dobrze latają. Jak wcześniej było tutaj pokazane w gołębniku, tutaj z panem zdjęcie. Właśnie kupiliśmy jednego gołębia, ponieważ pan więcej nie chce sprzedać, tylko, tylko tego jednego gołębia mogliśmy sobie
Ja, mhm. Kom hier. Kom die goeie verkocht.
Oh, de goeie.
wybrać z trzech sztuk.
Ja.
Super dive, super.
Dat ja.
Ha.
Eh. De hele goeie verkocht.
Ja, die al drie jaar had gevlogen, maar nou komt naar het kwijt.
Super, super. Okej. Trzymaj się. Tu mamy właśnie piękną samicę, zakupiliśmy do, te, do tego samca.
Die muiden ook.
Die man
Ja.
Die, die muiden ook die, ook die
zusammen mit den anderen.
Ja.
andere.
Ja.
Ja, tu mamy piękną samicę, to prawda, też chcieliśmy kupić więcej tych gołąbków, ale pan nie ma, bo tych samic też ma tylko dziesięć. Także to ma tylko trzydzieści gołębi. Tutaj wszystkich na, na, ty, na tych gołębnikach cośmy byli. Bardzo dobra samica, bardzo dobra.
Dat is dan in de vijftig geworden. Dit is nu.
Mhm.
Ja, dat is een beetje muziek.
Ma pan tych wdowców ile? dziesięć sztuk do lotu gołębi. Piękne gołębie. Good fliget, good.
Wenn man spricht, nimmt das das auch auf.
Ja?
Dat is die op de foto staat ook.
Reclame,
Ja?
Die.
Sprache, ne?
Super.
In dat jaar hoor.
Ja, ja, Sprache kommt auch dazu.
Naprawdę piękne gołębie, piękne gołębie, pięknie zbudowane są. Tak jak tutaj właśnie powiedziałem na filmie, pan ma tylko kilka gołębi do lotu. Jest to mały hodowca, gdzie jest około trzydziestu wszystkich gołębi. Piękne gołębie. O, u. Super, tu jest piękny gołąb następny. Można popatrzeć, niech koledzy sobie hodowcy popatrzą, jak wygląda bardzo dobry gołąb.
Wenn ich zie, niet
Piękny gołąb. Verkaufen? Nie?
Nee, nee.
Nie chce pan tu sprzedawać tych gołębi w ogóle.
Da hätte ich so groß
Nee, nee.
Nam się tu udało, że tak powiem, zakupić tylko dwa gołębie.
Nee, die moeten vliegen.
Tauben gespielt.
Die moeten terug.
Ja? Super, super, super tower.
Ja.
Piękny gołąb.
Rolle.
Ja.
Pan mówi, że to jest as gołąb, jego najlepszy gołąb tutaj. zero osiem rok.
Darf ich?
Dat is die alle,
Ja, ja, wacht, hè.
Pięk, piękny gołąb, pięknie zbudowany.
Kom. Ja, zeg eens.
dat is die alle jaren al vannacht zo gevlogen en zo.
Ale zobaczcie, jak ten gołąb jest pięknie zbudowany. Piękne, szerokie plecy. Bardzo ładnie złożony, no, no super, super gołąb.
Dat is een krak.
Ja?
En, de beste duiven in de mond.
Die allerbeste.
Mhm. Piękny gołąb. Pięknie zbudowany następny. Piękne, piękne gołębie. Super. Ok.